Cześć widzowie! Dzisiaj sobie powiemy o opuszczonej fabryce mebli. Fabryka mebli powstała po II wojnie światowej jako państwowy zakład produkujący meble użytkowe i ekskluzywne. Przez dekady była ważnym miejscem w regionie, dostarczając produkty na rynek krajowy, ale i też zagraniczny. Po 1989 roku wraz z transformacją ustrojową fabryka zaczęła mieć problemy finansowe i organizacyjne. I też konkurencja spowodowała spadek produkcji i w 2008 roku zakład po prostu został zamknięty, bo zbankrutowali, no im się już to nie opłacało, bo konkurencja, spadek produkcji i ogólnie. I tym oto będziemy kończyć. Dziękuję bardzo za uwagę i za obejrzenie mojego filmu. Zachęcam też do obejrzenia innych moich filmów. Zachęcam też do zostawienia łapki, subskrypcji, czy też napisania komentarza, bo nieraz też się pojawiają urbexy. Tak jak dwa filmy albo jeden film temu z opuszczonego banku. Dziękuję bardzo. Pa widzowie, trzymajcie się, widzimy się w środę. Pa widzowie.